Zaczynam nadawać. Nadajesz na żywo.
Już?
Już chyba poszło.
No ja nie wiem, czy jestem gotowy.
To już za późno.
Ja jestem zestresowany strasznie.
Czym tym, że będziesz na YouTubach, w internecie?
No.
No co ty gadasz?
Słyszałem, że to duży serwis jest.
To jest dość duży serwis, no.
Mm.
Witam. Halo, halo, cześć, witamy wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Tutaj Izak i Rojo, prosto z plaży w Santa Monica w Los Angeles słonecznym. To już, słuchajcie, nasz ostatni dzień w Los Angeles. Za kilka godzin mamy samolot do e, domu, ale zanim jeszcze do samolotu wsiądziemy, to mieliśmy trochę czasu, żeby wpaść na plażę, żeby odpalić wam specjalnego live'a jeszcze stąd, e, a ze specjalnego miejsca, słuchajcie, to wcale nie jest przypadek, że jesteśmy właśnie tutaj, bo za nami jest, słuchajcie,
No, zgadnijcie, zgadnijcie.
zgadnijcie, słuchajcie, z jaką grą wam się to kojarzy? Uwaga, quiz, konkurs, pytanie konkursowe na dzisiaj, z jaką grą wam się kojarzy to miejsce?
Konkurs. Elo nie znamy, to nie, Elo to nie jest ta gra. Siema to, to nie, to był Siema, to był dodatek do tej gry.
Ale podobno, podobno, podobno nawet sam ziemniak tu był.
O, o, już lepiej, już lepiej.
E, Także widzisz.
Jak na, co, na plaży rosną ziemniaki?
No ktoś może zasadził.
Ale najważniejsze, że są z wami dwie pyry.
E, tak, takie pyrki bym powiedział.
Dokładnie.
Biorąc pod uwagę, jak, jak wyglądają Amerykanie, takie my jesteśmy takie pyrki, bym powiedział.
Polski warzywniak się robi. Tak. Jesteśmy anorektykami.
No, więc widzicie, słuchajcie, nie, więc jest, jesteśmy, słuchajcie, w miejscu, gdzie oczywiście e, działa się akcja G T A pięć. Tutaj na tym molo był ten słynny e, pościg rowerowy. E, więc to jest to miejsce właśnie, czekaj, się zmienię rękę, oddalę nas trochę nawet.
Mhm.
E, no i, i słuchajcie, i dlatego taki live'ik z G T A pięć właśnie. Ja się powinna wam kojarzyć ta miejscówka, także e, jesteśmy cały czas game ready. Nawet słuchajcie, jak idziemy sobie na plażę, to wciąż jesteśmy game ready, bo, bo to się kojarzy z G T A pięć, e, także...
Jesteśmy game ready bez hash.
No, ale bez hashtag też. Znaczy na YouTube ciężko wstawić hashtag, ale oczywiście wyjazd cały sponsorowany przez Nvidię.
Obróć się, zrób taką tę.
Tak, pokazaliśmy im całą plażę.
Ja odejdę, żeby nie zasłaniać.
Tam, słuchajcie, za mną jest Venice Beach tam dalej. Widzicie, jakieś koleżanki nawet mamy. Um, więc to właśnie my. A, a w ogóle to możecie strzelać lajki, bo jest was pięć tysięcy trzysta. Jestem ciekaw w ogóle, jak te lajki wskakują, czy nie ma jakiegoś opóźnienia w lajkach. Więc możecie strzelać łapki w górę teraz na przykład. Łapki w górę. <laughs> Znowu to samo. Ale nie rób takiej miny, wiesz co, nie wiem, chociaż bądź poważny przy tym, bo wtedy jak robisz takie dziwne miny z językiem na wierzchu,
Ja myślę, że jak będę poważny, to będzie jeszcze gorzej wyglądało.
to wtedy... Patrz, kurde, jak lajki wskakują, ja pierdzielę. Jak poszło, ty! Z tysiąca pięciuset lajków nagle na trzy i pół tysiąca wskoczyło.
Gdzie, gdzie to widzisz? Jest!
Jakie jaja, ty.
O kurde. Elegancko.
Nie, słuchajcie, w Polsce, wam powiem, na plaży jest lepiej, jeżeli chodzi o, o, o kobiety, nie? Tutaj...
Zdecydowanie.
Tutaj...
O, o, o.
No niestety to jest tak raczej średnio, bym powiedział. Um, u was środek nocy, dlatego widzicie, dlatego specjalnie dla was streamujemy prosto z plaży, żebyście mogli poczuć klimat.
Dokładnie.
E, właśnie, e, tak. Trevor zaraz wbije, nie no, mam nadzieję, że Trevor to nie wbije, bo Trevor jak wbije, to będzie grubo. Chociaż Rojo pewnie by się ucieszył, nie? Rojo by się z nim poklepał po plecach i by razem poszli rozjeżdżać ludzi.
Na bank, dokładnie.
No.
Palić i ciąć.
Tak, to słuchajcie, to, to taki sam psychopata.
Floki lubi ogień.
Nie, no tak, to u was jest noc, słuchajcie, no u was jest teraz godzina, która dwudziesta trzecia już coś, trzydzieści? Która jest u was?
Eee, za piętnaście jedenasta.
Nie, za, jest za piętnaście jedenasta, okej. U was za piętnaście jedenasta, u nas jest w tym momencie za piętnaście czternasta, za piętnaście druga. Więc u nas jeszcze wczesna godzina, no jak widzicie piękne słoneczko, temperatura taka przyjemna. W ogóle temperatura jest, jest duża, wysoka, znaczy w sensie jest ciepło bardzo, aczkolwiek przez to, że jest taki wiaterek właśnie od oceanu, to tego się nie czuję, więc prawdopodobnie jutro będziemy mieli całe czerwone, spalone nosy yy, i tak to wygląda.
Dokładnie tak.
Ja nie wiem, tutaj słuchajcie, to jest w ogóle, przez to, że to jest...
Nie, ślicznie jest. A przestaw, żeby widzieli. Nie nasze głupie ryje. I pokaż im tam.
Tak, tylko... Pokażę się tam. Tu masz...
Tutaj, ile jest palm ładnych.
Palm czy...
Jesteś w stanie przybliżyć obraz?
Wiesz co, nie wiem. A, mogę przybliżyć obraz, tak.
Patrz, jak to, jest, jak to ślicznie wygląda, nie?
Tak.
Ja ubóstwiam w ogóle właśnie takie tereny, gdzie góry spotykają się z morzem, zaraz obok są współczesne budowle, zaraz praktycznie przy plaży. Ale to wesołe miasteczko tutaj to jest, to jest hit, nie?
No to absolutnie. To jest, słuchajcie, no to jest miejscówka z G T A pięć dosłownie. E, więc tak. Czy pójdziemy razem na mida? Nie no, raczej nie, słuchajcie, ale patrzcie, przez to, że to jest live na YouTubie, e, to, ja, to można robić teraz na przykład śmieszne rzeczy. Rojo wskakuje do oceanu.
Nie.
Nie wskakujesz?
Ja nie wyschnę.
Nie wesniesz? To jest ciepło.
Chociaż jak rzucimy kilkoma żartami, to wyschniemy w pięć sekund, także...
No jak ja sucharem rzucę, to myślę, że spoko będzie.
Ha! Ha!
Nie no, tutaj nie zrobimy remontu plaży, co prawda. Ognisko ewentualnie moglibyśmy rozpalić, ale...
Ale myślę, że jest tu fajna opcja, żeby Jadwiga miała nową perukę.
Tak? <laughs> Dobra, R R. Rojo poszedł po nową fryzurę. Ale nie, Royson, nie zakładaj tego na głowę, bo nie dopierzesz się z tego. Tak.
Super.
Rojo znalazł jakieś glony i stwierdził, że chce zrobić sobie Jadwigę z tego.
Patrz, a tu jest jakieś zwierzątko. Widzisz? Kręgosłup.
E, dobra, Rojo sobie zrobił kebaba właśnie, nie? E, nie, więc tak. Ojej. A widzicie, to jest to molo właśnie z G T A pięć. Jest Rojson, który wam to molo zasłania. I żuje te glony chyba.
No. E, nie no, więc jak widzicie, słuchajcie...
Bo gram eko, elo.
A, Rojson gra Echo. Nie, ale słuchajcie, no to jest taki, wiecie, to już taki live'ik jeszcze też w sumie podsumowujący troszeczkę wszystko, dlatego że, tak jak mówiłem, nam się ten cały wyjazd kończy. Mieliśmy tutaj trzy noclegi, nie? Trzy noclegi mieliśmy w Los Angeles. Pierwszy, drugi, a później trzeci.
Tak, o, o, cztery, o czterdzieści za mało.
No, znaczy może czterdzieści to tak byłoby trochę za dużo, ale... Znaczy, ja wiem. Ale tak, ale nie, wczoraj była impreza Twitcha, na której byliśmy, było bardzo fajnie, strasznie fajnie Twitch ogarnął imprezę. Mega fajny w ogóle klub yy, załatwili, dużo właśnie było streamerów, nawet jacyś znajomi.
Wcześniej byliśmy na, dzień wcześniej byliśmy na imprezie Nvidii, gdzie było tak doskonale i stwierdziłem, że nie może być już lepiej, jak sobie siedziałem z Izakiem i Soshibo, którego bardzo pozdrawiamy.
Tak, na Nvidii też było super.
I dziękujemy w ogóle nam na pomoc, za pomoc przy E trzy.
I z Radkiem.
I nagle kompletnie z tyłka wpada mój przyjaciel Radek Grabowski z C D Projekt Red, z którym przyjaźnimy się od grubych lat. Zaczynaliśmy nasze, naszą przygodę z gamingiem w różnych miejscach i nagle on się pojawia. Stwierdziłem, nie, to, to są jakieś czary, nie?
No. Więc impreza udana, jak widzicie. Nie, naprawdę, słuchajcie, wyjazd super, bo, bo były gry, był klimat amerykański, Los Angelesowy, były fajne imprezy i naprawdę mega się cieszymy, że mogliśmy tu być, także jeszcze raz oczywiście dziękujemy bardzo serdecznie Nvidii. Jak chcecie, będziecie widzieć post Nvidii, to strzelajcie łapkę w górę, bo, bo dzięki nim tu jesteśmy. No i oczywiście sobie też możecie strzelać łapki w górę, bo dzięki wam też jesteśmy tutaj właśnie jako duet Izak and Rojo. Właśnie.
Dokładnie tak, moi drodzy. Poniedziałek, potężna relacja u mnie na kanale, wtorek pojawi się e, kod, w środę Destiny dwa, a u Izaka e, trochę inne tematy, troszeczkę w innym formacie, także będziecie mieli dużo tego wszystkiego sumarycznie, e, w różnorodny sposób podane i fajnie, że nam się to jakimś cudem udało, mimo że mam straszne problemy z kręgosłupem od, od kilku, kilku w sumie już dni, w sumie dwa tygodnie, ale są tak pozytywne emocje, jest Piotrek.
Mhm. No jestem ja.
Eee, I kurczę, jakoś, jakoś tak udaje mi się czasami zapomnieć o bólu.
Dobra, ja myślę, że trzeba jakoś nakłonić Roja, żeby wszedł do wody, żeby przecież przypłynąć na przykład.
Nie, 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 nie.
Nie zrobiłbyś czegoś takiego szalonego?
Nie, nie chcę, nie.
Żadnych szalonych rzeczy?
Nie, nie dzisiaj, nie dzisiaj. Ja, ja nie chcę. To ty idź, kurczę, cwania.
Ja nie pójdę?
Potrzymaj mi iPhone'a.
Nie no, gdzieś kurde.
Nie, potem będziesz się suszył pięć godzin. A idziemy jeszcze na mały shopping.
Na shopping jeszcze idziemy, to też prawda.
Mm.
A to sobie akurat suche ciuchy kupię, zobacz. Czy to Bałtyk? Tak, słuchajcie, jesteśmy w tym momencie na Helu.
Dokładnie.
Tam, tam macie mole w, w, właśnie w Sopocie.
What the hell?
Bo jesteśmy też w Sopocie trochę, a trochę na Helu.
Tak.
Więc tak.
Mamy już palmy w Polsce, ja się bardzo cieszę.
Mhm.
Do, ale ja nie mam w sensie nawet kąpielówek, żeby ten, żeby do wody tak wbić chyba, wiecie? Tak mi się wydaje, że to byłoby ciężko. Muszę, muszę... Kurde, no nie wiem, ty. Mamy ze sobą tyle rzeczy w majtkach, ale to słuchajcie, zobaczycie mnie w majtkach. Ja nie chcę, żebyśmy oglądali w majtkach, to nie będzie taki codzienny widok. Chyba, no nie?
To jest widok zarezerwowany tylko dla mnie.
Aha. Mówisz, że też tak?
Na to sobie trzeba zasłużyć.
Do wody. Ale to nie, no tak słuchajcie, no bo ja nie mam, nie mam spo... ja bym sobie kupił chociaż spodenki jakieś, ty.
Nie, bo zaraz się, wiesz, zamienimy, że ludzie na streamach mówią zrób to, zrób to, zrób to i potem i tak się zaczyna patologia, wiesz. Od takich niewinnych rzeczy.
No ale to w modzie ostatnio, wiesz, to. To ja myślę, że to byłoby spoko.
Idziemy gdzieś z nimi, czy...
<laughs> Z widzami w sensie?
No.
Znaczy, no myślę, że będziemy szli sobie tam gdzieś tam do ulicy za chwilę. Chociaż kurde, taka kąpiel w oceanie, zawsze chciałem się wykąpać w oceanie.
No i...
Może ktoś mi pożyczy spodenki.
Nie, nie, nie chcesz.
Mówisz, a tam jakieś, panie, Rojo, atakuj, w twoim typie.
Znaczy, przepraszam, co chciałeś przez to powiedzieć?
Nie, to był taki żart. Ten taki dowcip.
Nie każda Azjatka to jest ta Azjatka.
Mhm. Nago do wody. Nie, no słuchajcie, bez przesady.
O Jezu!
Nago do wody to nie będę skakiwał jednak.
Żeby się potknął o mikrofon?
Nie, to byłoby smutne. Tak. Mam tutaj aparat przygotowany.
A to nie, to ja chciałem coś szalonego zrobić, teraz zepsułeś.
Ojejku.
Bo to miało się tak, wiesz, enigmatycznie.
Taki czarny już coś.
Czarny od działania.
Nie no, nie, nie róbmy takiej trzody. Bo sam wspominałeś o patolii.
Sam chciałeś przed chwilą nago się kąpać.
Nago to nie chciałem właśnie. No bo, nie no, bo słuchajcie, gdybym miał kąpielówki teraz, nie, ze sobą, to bym, to bym to ogarnął jeszcze. Gdybym miał kąpielówki. Też nogi zamoczcie. No właśnie, nogi teoretycznie można by zamoczyć. Kurczę, mogłem sandały chociaż wziąć na siebie akurat na, ten, na to wyjście.
No, skarpetki masz, faktycznie brakuje sandałków.
Kurde, no.
Mało to jest rekwizytów, nie mogę podziwiać.
Znaczy, wiesz co, bo... Cholera jasna, bo... Ja, znaczy, a gdybym tak te, te spodnie zamoczył tak całe, w tych spodniach bym wszedł chociaż. Na przykład.
No spoko, no.
Jakbym w tych spodniach wszedł. Mam spodnie na zmianę jedne krótkie jeszcze. W walizce. One mi w międzyczasie trochę wyschną, jak będziemy szli tam po sklepach, to mi trochę wyschną.
Dobra, to dawaj sprzęt.
Tak?
No tak.
Mówisz, że wjeżdżać do oceanu się myć, kąpać?
Nie, no to, to jest, to jest jeszcze do zrobienia, nie? Daj torbę.
Co?
No torbę daj.
Ale to ja mam tutaj, czekaj jeszcze, poczekaj chwilę, to otwórz mi torbę, bo ja tutaj mam parę rzeczy jeszcze.
Jasne. Czekaj, z tej strony, nie?
Tak, tutaj jest.
Aha, i jest zamek.
O, o.
Dobra.
Dobrze.
A w drugiej kieszeni coś masz?
Czekaj, jeszcze mam tutaj kabel. Tutaj mam to.
Mhm.
Tutaj jeszcze coś mam. Co to jest? A to jest mapka.
Gumki wyjmij się jeszcze przydadzą.
Mówisz? A co będziesz robił, jak mnie nie będzie?
<laughs> Pora na pieszczoty.
Nie, to czekaj, zegar, zegarek, zegarek mogę mieć na sobie.
Okulary? Jesteś pewien?
Okulary, okulary spadają, okulary.
Dobra.
Koszulkę też muszę zdjąć. A, czekaj, buty i skarpetki muszę znaleźć odstawić. Dobra, rozbieram się.
Dlatego to już ci nie potrzymam, to sobie zostaw tutaj.
Kurde, no trudno, nie? Ale zawsze chciałem się wykąpać w oceanie, kurde, blade, dlatego nie zrobiłem. Jestem ty tyle razy byłem już w Los Angeles i jeszcze nie. U nas jest, słuchajcie, godzina wczesna, u nas jest godzina czternasta. Za piętnaście, za dziesięć, za pięć.
No.
Eee, fajny green screen. Nie, no to nie jest green screen właśnie. Dobra, to... W tych spodniach, czekaj, ja już mam tutaj wszystko. Kurde, one wyschną trochę, co?
Tak, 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 tak.
Wyschną, czekaj, jeszcze jakieś chusteczki miałem chyba z tyłu.
Dobra, to obróć mi to, bo ja będę trzymał iPhone'a, nie?
E, tak. Ale tu rekinów chyba nie ma, co? Czy są rekiny w, w oceanie? Nie ma chyba rekinów.
No tam jakieś ciała małych dzieci pływają, ale one chyba nurkują.
A to pewnie po spotkaniu z tobą akurat.
Tylko że dziwne, bo nurkują już godzinę. <laughs>
Godzinę już nurkują. E...
Okej.
Dobra, słuchajcie, okej, to ja, to ja idę, ja, ja, czekaj, jeszcze muszę zdjąć koszulkę.
Okay. Ready?
Jezus Maria, czekaj.
Pomogę ci.
Ja, widzisz, to jedną ręką robię, patrzę, jakiś sprytnie. O Jezus Maria, dobra, jestem goły. E, dobra, to ja tam wbijam. Ten typ z tyłu już pisze do swoich kumpli, że kurwa, patrzcie, jaki retard, nie? Będzie się mył w spodniach. Dobra, słuchajcie, więc ja tam wjeżdżam. Nie, nie, golasa nie pokażę dupki, e, bez przesady. E, nie, to jest na szczęście YouTube, to nie jest Twitch, więc nie dostanę bana za e, występowanie bez koszulki. I dobra, ale słuchajcie, ale strzelajcie laj- strzelajcie teraz lajki, nie? Ja wchodzę, ja wchodzę tam.
Dobra. Tylko obróć mi ten, bo znając, wiesz, mój ogar, to będę...
Tu masz przycisk jakby do obracania jak coś.
Yy... A to... Dobra, dobra, okej.
Tutaj masz przycisk. Dobra. To czy masz, to trzymaj to w takim razie.
Okej, dobra.
Masz wszystko.
Daj, wszystko mam.
Dobra. Ty masz to już. Ty masz podwójne okularki, dobra.
To, to, to dobrze wygląda.
To ja idę.
Okej.
Odwracasz, odwracasz ekran? Ale czekaj, bo trzy lajki są, są lajki?
Tak, o, wracam.
Ludzie, dwanaście tysięcy, nie.
Są dwanaście tysięcy. Skoczyło dwa i pół.
Dwa i pół wskoczyło tylko, jest szesnaście tysięcy ludzi na, na YouTube teraz na live, stary.
No. Mm.
To jeszcze mogłoby być trochę więcej.
Tak. Jeśli coś pójdzie nie tak, będę miał buciki Izaka. Z tych bucików.
Tak, aparat, powerbanka.
Kurde, może ten zegarek też.
Dobra.
Chodzę tam do wody? Jak coś to...
Tak, ale wbiegasz na chama.
Nie no, nie wieją na hama, no weź, zwariowałeś.
No, no tak, na jeb na klatę, nie?
Ja nie raszu, ja nie raszuję, ja nie raszuję, ja spokojnie gram.
Dawaj. Dawaj!
Ja spokojnie, jak chcesz to tak...
Polski jesteś czy nie?
Tak zbliżasz, tak wiesz, o tak chyba zbliżasz, widzisz?
Nie, nie, nie.
Tak zbliżasz.
Tak, ale najpierw musisz się wyłonić, potem będę zbliżał, jak będziesz się topił i błagał o litość.
A to fale są duże, ty.
No właśnie.
A jak mi spodnie spadną?
No na to liczymy, dawaj! Rush B. Ale biegniesz! Raszuj! Sowaj pokę! Sowaj pokę!
Zimna woda! Jeszcze by zegarek zdejmę chyba też, wiesz?
Dobra.
Zimna woda jest.
No.
Dobra, i wracam tam.
Wracaj.
Ale są lajki?
E, jest, skończyło o jeden jeszcze, no.
trzynaście tysięcy, nie, dobra. Dobra, to... Ja poproszę teraz lajki i idę tam.
Znam gorsze challenge. Dobra, kochani, a w ogóle chciałem wam pokazać. To jest fajna sprawa. <laughs> Żartowałem, dobra. Kurde, powiem by, powiem wam, skrupałbym. Oczywiście tu lepiej. Czekaj, gdzie jest Izak? To on? <laughs> Jest i on. O nie! Halo! Ratunku, woda. Gdzie jest? Gdzie on jest? Ludzie! Nie, ale bez śmieszkowania teraz. Peter! Pit... Kurw. Gdzie? To jest Peter? Nie, Peter nie miał zielonych gaci. Peter? Ja pier... Jak to się wyłącza? Peter? Tu jest Peter! No! Peter ma okulary w, w, w biało-czarne paski i smutną buźkę. Gdzie jest Peter? Co ten zwalisty Indianin mu zrobił? Dlaczego go zjadł? Peter! Niski poziom baterii, Peter! Ja go nie znajdę teraz. Peter!
No nie ma. Kochani, to był dobry streamer, jeszcze lepszy przyjaciel, ale przede wszystkim dobry człowiek. Z pasją, do takich mam słabość. Spełnię jego wolę, oprawię te buty w jakąś szkatułkę, szybkę. To nie wiem, z kim będę teraz nagrywał materiały dla was. To jest stream z butów, to jest najlepszy stream na świecie, nie? Jest! Peter! Peter! Peter Chrystus! On żyje! Peter, pozwoliłem sobie troszeczkę małe show zrobić podczas twojej nieobecności. Będziesz miał co oglądać. Bardzo się cieszę, że jednak jesteś.
Jestem.
Ale powiem ci, że w, w C S-ie są szybsze respy. Widzisz, zraszowałeś na B, oni już tam byli.
To znaczy?
<laughs>
Trochę jestem mokry.
Masz dwadzieścia procent baterii, ja się bałem, że przed chwilą masz zero procent H P. Masz.
Nie no, spoko, jest dobrze. Ojejku. No i widzicie, słuchajcie, udało się. Nie zrobiłem tego nigdy jeszcze, nie kąpałem się w Los Angeles będąc w oceanie. A to zaliczone. O rany.
Co ja tu robiłem, człowieku?
Aż się zmęczyłem.
Odwaliło mi.
Mówisz?
No.
Ale ciekawości, rany. Jeszcze raz do wody.
Nie sądziłem, że będzie funny moment ze streama, wiesz, na YouTube.
A, a to teraz, to teraz wszyscy razem. Rojo, rojo.
Nie, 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 nie ma opcji. Nie ma opcji. Dobra, Peter, chodźmy już powoli.
Rojo niewzruszony. Dobra, słuchajcie, my w takim razie się żegnamy.
Bo goni nas czas. Chodź, goni nas czas.
Dokładnie.
Bardzo dobry film. Też o przyjaźni.
Widzieliście, jaki byłem... Widzieliście, jaki byłem game ready?
No.
Widzieliście, taki byłem game ready?
No.
Oj, kurwa.
Ale ja też nudno nie trzymałem kamery.
Wiesz, a kibicują ci teraz wszyscy.
O, on nie wie jeszcze, co tu się działo.
Wszyscy kibicują Rojowi, ja jeszcze nie wiem.
Będziesz pierwszą osobą, którego, której zdejmą e, możliwość robienia live'ów na...
Oj, bo cię bym opluł trochę, bo to słona woda.
Hmm.
O rany. Dobra, słuchajcie, w takim razie my się żegnamy.
Jedyny człowiek, który zrobił to z rekinem.
E, dokładnie.
Santa Monica, Los Angeles, United States.
Ja tam widziałem, widziałem nawet trzy rekiny, ale Ale było fajnie. Jezu, jak super w ogóle woda, słuchajcie, idealna.
And two fucking freaky assholes from Poland.
Woda super. E,
Two men.
no to akurat na YouTube się udało.
One decision.
dwadzieścia jeden minutek live'a, myślę, że wystarczająco. Zapis live'a będzie oczywiście na YouTubie, za chwilę się to przetworzy.
Sick amount of chicks. One mission.
Rojo, myślę, że następnym razem, co?
Fuck them all.
Następnym razem?
Tak, następnym razem.
Następny wylot, słuchajcie, i Rojo wchodzi do oceanu. Na razie ja drobnymi kroczkami.
Dokładnie. Małym.
No, dobra. Dzięki serdecznie, że byliście, moi drodzy. Do końca dzisiaj na live'iku. Widzimy się już w Polsce pewnie w piątek. Może się uda wieczorkiem live odpalić już na Twitchu. A tymczasem my lecimy, idę się suszyć. Chyba jakoś wodą się chyba zmoczyć, bo...
To ja w piątek będę robił Omegle, a ty live'a.
No.
Dobra. To na live'ie zadzwoń na Omegle.
Właśnie. Nie mogę takiej rzeczy robić na Twitchu, nie można.
Nie można? Aha, okej.
Niestety.
Dobra.
Dobra, trzymajcie się, papatki, dobranoc. A my lecimy na zakupy i na samolot.
Dokładnie.
Dzięki, że byliście. Game ready. Pamiętajcie. I Nvidia jest super. Do usłyszenia. Dobranoc, pa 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 pa.